Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Kris, Rolnik znowu. Znowu. Ty, kółeczko. O, jak nic nie nagrywałem, to chodziło idealnie. Z dwa razy się zatrzymałem, tylko zacząłem nagrywać, zobaczcie. Od razu. Kris Rolnik znowu rzucił siewnik. Wczoraj zasiał. Dzisiaj złapał się do orania i znowu późno, ale paliwo się skończyło. Do tankowania wleciało 40 litrów czy 30. Mówię, kurde, no co, mówię, pusty bak. Mówię, to co ja na 40 litrach zrobię? Mówię, hektar i do domu co będzie zjeżdżać. No i tak tutaj wygląda to u Chrisa. Nie ma wapna na mineralizację słomy, bo tego wapna tu jest za dużo. Ale gdzieś wam mówiłem, że coś tam poopowiadam o tych plonach, tych kukurydzianych, bo w filmie nie było na to kiedy, to też nie wiadomo co to było. Teraz też mniej więcej będzie to nie idealnie, ale będzie. Będzie. Dlatego, że tutaj mieliśmy odmianę delikałą. Było to w stanowiskach po burakach cukrowych, któreż oweż buraki były aż do grudnia i wyssały nam tutaj całą wodę, jaka tylko mogła być możliwa. Sypały tutaj około 60 ton, także no gdzieś tam plon był tych buraków. Plon był tych buraków. Ej, Kubuś, skręcaj tam. Gdzieś mnie tutaj troszkę przeniosło. Ale to nic, tam i tak jest rów po łuku. Nie idzie tutaj wapno, bo wapno jest. Nie idą nawozy, dlatego że pod próbę glebową, czy po próbie glebowej poszło to po burakach nawożenie, choć tam było, że bardzo, bardzo niewielkie. Trzeba było zastosować, zastosowałem więcej. Pod kukurydzę też tutaj dałem chyba około 200 kg kornkali. W podsiewach 150 polidapu. Czyli można by powiedzieć, że te zasobności tutaj będą być bardzo, bardzo duże. Jeśli ta słoma się jeszcze przegryzie. Ale jak jest wapno, Nawet by w glebie. A gdzieś jeszcze było stosowane rok wcześniej jakieś 2 tony z magnezem, czy węglanowe, już nie pamiętam. Mówię, a żeby pod buraki było odpowiednie pH. No i było. No i wracając do naszej kukurydzy Delikao, która tutaj była na tym tuż tym owym polu, to ta tutaj kukurydza Delikao sypała przeszło 14 ton. Nasz operator mówił tak: noż nie wierzę. Obsada była około 83-4 tysięcy w tych granicach. Myślałem chyba więcej, jak 84 tysiące, to była właśnie jedyna ta, czy dwie działki, gdzie było tak w tych granicach 83-4 tysięcy. Czy ogólnie tam było ustawione 82, ale wiadomo, gdzie tam się wahało, raz więcej, raz mniej. No i można by powiedzieć, że w tych granicach się poruszałem. No i całe szczęście, bo te kolby były pełne. Można by powiedzieć, że do końca były wypełnione. Odmiana Delikao tutaj bardzo ładnie dała plon, bardzo ładnie oddała wodę. No i wam powiem, że no ja tutaj w tym roku może też napomnę, że to było tylko robione gruberem, bo po burakach było tak sucho, że stwierdziłem, że nie będę tego orał. Wypróbuję tu bezorkowo. Buraki też były wspaniałym drenażem dla kukurydzy. Wiadomo, system z buraków cukrowych, korzeniowy sięga bardzo głęboko. No ale niestety można by powiedzieć, że już u mnie nie sięgnie póki co. Jakąś taką kiełbaskę mi się zrobiła, nie wiem dlaczego. Wydawało mi się, że ładnie jadę równiutko. A ona gdzieś mi tu powstała. Ale mniejsza o to. <clears throat> No i tak tutaj to wygląda. Głębokość wychodziłem, mierzyłem około 23, 24, 22 centymetry. Nie spieszę się, bo można byłoby pogonić, ale ta ziemia przez te wszystkie opady w tym roku, które były, jest zbita po prostu i no i by to się nie przykrywało ładniej. 8 jest optymalnie. Hektary ubywają, można by powiedzieć. Znaczy dopiero zacząłem, ale <laughs> hektary ubywają. No ale jakoś to tam będzie. Tutaj to pole też nie jest długie. Po łuku.
O, także nie jest tutaj też łatwo do orania. Tu jeszcze rów, mijałem drzewka. Mijałem drzewka, nie wytaczałem sobie linii z tej strony, a jakoś tak mówię, a z oka czasne. Z oka czasne, mówię, tam gdzieś do tej nawrotki już mniej więcej wiem, jak to tam wychodzi. Z tamtej strony sobie zrobiłem, ale delikatnie się przeciągam, bo o jeden pup za daleko sobie zrobiłem. No, tu jest ziemia fajna. Tu jest niby dwójka, a tam gdzieś miejscami. Ja bym powiedział, że to jest mocne 3. W ten sposób bym to ujął, bo to na dwójkę to w życiu nie jest. Bo dwójki to są gdzie indziej jedynki. Na pewno nie na mojej wichurce. Nie ma takiej możliwości. Jadę Kubusiem bez World Cruise'a. Jedzie, nie dusi się jakoś tam gdzieś mocno. Nieraz go przyłapię. No to mówię, co będę mu dodawał miodu, jak mu ten miód niepotrzebny. No i tak się tutaj odbywa. Także odmiana Delikao nie tylko na tym polu się spisała, bo była też na innych plantacjach. I też wyszła bardzo dobrze. Mimo gdzieś tam górek, gdzie operator mówi, że z pół hektara to mówi, że tam nic nie było. I tak wyszło ponad 12 ton, ale tam też zasobności były bardzo, bardzo wysokie. Wapń 0, tu również wapń był 0 pod buraki cukrowe. No kukurydza nie lubi chyba takiej bardzo zwapnowanej ziemi, ale tu jakoś się... Znaczy nie zwapnowanej ziemi, tylko nie lubi bardzo wysokiego pH. Tak właśnie było na jednym kawałku, że nie chciała rosnąć. Tam jest za wysokie pH. I tu siarka była, bo tu też często rzepak co 3 lata wracał. Także tutaj siarka też była na wysokim poziomie. No ogólnie bardzo wysokie w kulturze pole utrzymane. No i dało plon. Ale powiem wam ciekawostkę, Delikao również było po monokulturze zbożowej. I tam też wydało bardzo ładny plon, ponad 13 ton. Także też można by powiedzieć, że bardzo ładnie. Tu podejrzewam, że potencjał plonowania na tym polu byłby większy. Tak myślę.
Gdyby właśnie, no były dobre te buraki, bo zdrenowały pięknie tą ziemię, wszystko. Dobre stanowisko, ale z drugiej strony wypiły doszczętnie wodę. I tu wiosną tak się kurzyło. Ja mówię, to chyba nic z tego nie będzie. No dobrze, że był rok opadowy. Tu już mogę się wykręcić do rowu. Tu jeszcze jakieś jedno drzewko. Rok był opadowy, to nam tutaj trochę w naszych tych lżejszych ziemiach uzupełnił. Tutaj ciężkich ziem nie ma na mojej miejscowości. A już myślało, że się przewali, ale nie. No ogólnie dwa kawałki przydałoby się dać wapna, mamy jeszcze defekacyjne z cukrowni, ale nie dam, bo już jest teraz mróz. Ogólnie nie ma tam jakiegoś wielkiego braku wapnia, bo też te próby szły glebowe. O, także można byłoby sobie odpuścić i no jeszcze niech poczeka, no to co zrobię? Przecież jak to przymarznie, no i tak nie załaduję. Jakiś teraz ten tydzień spadek temperatury ma być, tam parę dni, z 5-6 dni mam też właśnie być w nocy na minusie, także są już pierwsze hartowania zbóż, które wyszły. Już będą przechodzić proces jarowizacji, miejmy nadzieję. Ty Christu, patrz do tyłu, do przodu, do sąsiada najwyżej pojadę w pszenicę. Nie no, chyba się kapnę, nie? Także już jakiś tam proces jarowizacji będzie w nich zachodził. Ja tak właśnie czułem po rękach, jak wyszedłem. Nawet te liście z tej kukurydzy, te resztki. Też takie mówię, co one takie przyklapnięte, świecą się. To nie będzie widoczne na pewno na kamerze. Ale już tam koło zera na pewno jest. Tu jest mój rów i zaraz się skończą przyjemności. Także, no niestety, stety, niestety, Kubuś, nie świruj. A to nie Kubuś. Patrz, jak szybko siódemkę mu pakuje i furczy. Jest wapno, to się wszystko bardzo łatwo kruszy. Ja no, mogę tutaj się gdzieś, pewno, że mogę się zatrzymać. No co, cały dzień będziemy w traktorze siedzieć. Znaczy ja będę siedział i tak. No, wezmę sobie jakąś tam rękawiczkę. No i zobaczcie, no bo dalej lecę na 50. I są takie miejsca gorsze, są miejsca lepsze, że to się pięknie rozsypuje. Ale co tutaj się dzieje w tej ziemi? Heh. To jeszcze jakby jakiś wapień to był. Pokaż tu rolniku. A.
Bo też stosowałem tu defekacyjny, no to jeszcze jest pod buraki, worka, po burakach gruber, no to jeszcze się nie rozłożyło, także jeszcze mamy wapń. No i zobaczcie, to jest po prostu zassane, ale wilgotne po prostu. Ale no nie ma co już tu świrować. Ale to wszystko się pięknie Krysowi, o! W rączkach jeszcze te korzonki z kukurydzy, to się wszystko rozsypie. No to także gdzieś, o, to już jakiś tam mrozik jeszcze nam nadają. Zobaczcie, jak to się łatwo kruszy, o. Ręczką poruszam. Cyk. Poczepię, o. Zobaczcie, o co chodzi w tym wapnie całym naszym. Żeby takie, o, bryły. Zobaczcie, cyk, ręka. I jest pięknie. Także są tutaj, to są gdzieś takie te korzonki właśnie są z kukurydzy, z tego co zauważyłem, że one tak to powodują. Jakieś dołeczki, niedołeczki. Będziemy trzepać aktywnym, bo są takie właśnie skiby na orane. Co by tutaj jeszcze jest w ziemi. Fajnie przepulchnione to będzie. Nie robię bezorkowo po kukurydzy, choć wyszło po burakach dobrze, a ta kukurydza bezorkowo dobrze, że jednak nie suszyłem tej ziemi. To był dobry pomysł, bo do maja nie padało. Sprawdził się. Ale powiem wam, że na oranym kukurydza też była jak dzwon. Wszystko zależy od warunków. O, mój polski Kverneland. Tak, widzicie, zrobiłem prezentację trochę też ziemi. Dlatego nie ma sensu tutaj stosować tego wapna. I Kubuś, pakuj siódemę i lecimy. Nie ma sensu stosować wapna, bo ten wapń jest w glebie. Jakby te błoto właśnie cukrownicze nie wnosiło takiego zachwaszczenia do ziemi, to jeśli mamy tam pH uregulowane, to możemy śmiało właśnie sobie ono takie te 2-3 lata się rozkłada. Ale to musi być wapń. Możemy też nim odkwaszać, tylko to będzie dłużej trwało, tak? Bo właśnie chodzi o te bryły. Dlatego dobrze jest właśnie przy tym wapnie jakieś te uprawki stosować. No właśnie zaoramy, wyoramy i on to w ten sposób się miesza, wtedy agregat to ładnie nam rozbija.
Na mniejsze kawałeczki. Tu kryje się rów. Rów po skosie na moje nieszczęście. Muszę się tu w te krzaki wsadzić. Kawałek nieduży, hektar 40. Ale można by powiedzieć, że bardzo wdzięczny. Zawsze tu można było liczyć na jakieś uczciwe plony. Nigdy nas tutaj nie zawodził. Czy to właśnie buraki, czy to rzepak. No tutaj była przerwa 3 lata pszenica, bo było prawienie po jakimś tam rzepaku. Później były buraki, czwarty rok przerwa, piąty rok kukurydza, no i szósty rok pszenica, tak? Dobrze mówię? Czwarty rok buraki, piąty rok kukurydza, szósty rok pszenica. Czyli myślę, że tych też parę lat obok też na polu nie było tego rzepaku. No i będę sobie tu ryzykował, jeśli chodzi o zasiewy tego rzepaku. Będę sobie tutaj go chyba wsiewał, bo nie ma gdzie uciekać. Nie ma gdzie z tym rzepakiem też uciekać. Nie ma co sobie tutaj kiły wprowadzać. Zobaczymy, gdzie będziemy siali kukurydzę. Bo jak to są takie fajne ziemie kukurydziane, to może trzeba zrobić jakiś bilans, jakieś podsumowanie, jak to wyszło finansowo. No na pewno na kukurydzy bardzo dobrze, bo był plon bardzo dobry, cena była bardzo dobra i wilgotność była bardzo dobra, czyli wszystkie składowe się w tym roku złożyły na dobry zysk z kukurydzy, moim zdaniem, bo nawożenie nie było jakieś tam wow przesadzone, bo może opowiem jeszcze o nawożeniu, bo nie wiem, czy mówiłem. Muszę gdzieś tak trochę w tych filmach, ale to jest krótki odcinek i też ciężko się na tym skupić, ale gdzieś tam może dojdę troszkę do lepszej perfekcji. Mamy tutaj 200 kg kornkali, gdzie naprawdę zawartość była potasu na bardzo wysokim poziomie, fosforu również. Podsiewacz 150 polidapu, 300 litrów RSM-u, 2 litry chyba boru, jak dobrze pamiętam, 2 litry cynku. Dziękuję, do widzenia.
Na następnym kawałku wam opowiem, jak tam będę. Tam, gdzie była Corteva, bo tam był test odżywek, bo już nie chciała rosnąć, nie chciała wystartować. I typowo odżywka fosforowa. No i mimo, że ona była typowa, to o efekcie wam powiem w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że nie zapomnę. A może powiem w tym i w następnym, bo nie wiadomo, ile tych filmów mi się uda nagrać. Mam nadzieję, że coś tam zawsze opowiem z jakiegoś kawałka. Ile tych filmów uda mi się nagrać? Mam nadzieję, że trochę. Tak. No i jedziemy sobie dalej. No zaraz się ubrosie skończy i idzie komuś, patrzcie, dam mu RPM-a. Ach, się spieszył jak poszedł. Spalanie ile? 22 litry na godzinę, 20. Bez RPM-a ma mniejsze obroty. Podobnie 19,5, 18,5 z RPM-em 22, 23, 8,5. No to już chyba. Widzicie, jak przerzuca ziemię? Ona jest za mocno zbita. Zabieramy RPM, a jedziemy 8. I zobaczcie, jak pół kilometra na godzinę ma znaczenie. I wtedy, jak widzicie, ze zgarniaczami, zwykłymi ścinaczami, jak to tam woli, zgarniacze, ścinacze, też przykrywa. To właśnie zależy, jaką mamy talerzówkę i to się wszystko odbywa, jakie są warunki na polu. Ja tu muszę na chwilę przerwać, bo jakiś tam ważny telefon mam. No i mam nadzieję, że uda mi się do Was wrócić niebawem. Także na razie przerywam. Gdzieś to złączę w jedną całość. No tak się to odbywa, moim zdaniem bardzo ładnie się to przykrywa. Dzięki, do usłyszenia.